Dzień dobry, witam, Głodomory. Mamy piątek, piąteczek, piątunio. Już przeleciał cały tydzień z moją gębą i, i porannymi vlogami. E, jestem bardzo ciekaw, e, czy taka forma w ogóle Wam odpowiada, czy, czy coś Wam pomogło, e, czy, czy kontynuujemy to, ciągniemy. Także dajcie znać w komentarzu, to jest jakby pierwszy komunikat ojca dyrektora. Drugi to jest taka informacja, że jutro już sobota, a więc jutro mamy, e, że tak powiem, spotkanie trzech grubasów. E, podsumowanie naszego projektu Trzech Grubasów, czyli trzech facetów, którzy próbowali i próbują nadal schudnąć. Zobaczymy z jakim efektem, swoje spostrzeżenia, także myślę, że też będzie dosyć wiele ciekawych rzeczy, info-, informacji przede wszystkim dla tych osób, które także próbują schudnąć, także gdzieś tam mają w tyle głowy, że gdzieś tam trzeba coś schudnąć. I, i, i będą różne formy, jeden przez koryto, drugi przez aktywność, trzeci przez jeszcze jakieś inne tam głupoty. Dobra, także serdecznie zapraszam jutro, w sobotę, na kanał Grubas dwa tysiące siedemnaście. W ogóle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Bardzo proszę, bardzo. Dzwoneczki są bardzo ważne dla Was, dla mnie i, i subskrypcje, dlatego że wtedy YouTube lepiej pozycjonuje mój kanał i docieram do większej liczby osób. Jestem w stanie pomóc większej liczbie grubasów, którzy zamierzają schudnąć. Dobra, tyle komunikatów. E, zaczynamy. Dzisiaj bardzo fajne, fajne, naprawdę bardzo fajne menu, wydaje mi się. Mamy tak. Tutaj w ogóle zaczniemy może od tego, co to jest za dziwoląg. Dziwoląg jest taki, że to jest jogurt naturalny zero procent tłuszczu, może być do półtora procent, nie ma problemu, zmiksowany razem z kostką sera twarogowego, chudego. Czyli ser twarogowy chudy ma około pół procent tłuszczu, czyli mamy bardzo fajną mieszaninę taką węglowodanową. Nie dodałem tutaj żadnej ani soli, ani cukru, dlatego że połowę tego użyję do warzywek. Jakoś nie mogę się najeść nimi. Cały czas mi to wszystko fajnie smakuje. Czyli mamy paprykę, cebulkę, szczypiorek, koperek, ogórek, rzodkiewka. Papryka czerwona, nie wiem czy mówiłem. I wtedy jak to doleję do tego, odrobinę posolę, ale odrobinę. Chodzi o to, żeby po prostu jakoś tak trochę złamać smak, bo większość tutaj tych warzyw jest taka słodkawa. Myślę tutaj o papryce, o rzodkiewce, więc w tym momencie dołożymy. A tu mamy z kolei deserek. Tak, Michaś też jada słodycze, jak najbardziej. I drugą połowę tego jogurtu wlejemy sobie tutaj i dosłodzimy substancją słodzącą. W moim przypadku jest to ksylitol, ale ksylitol połączę troszeczkę, też dosypię stevii i wtedy, wtedy będzie już naprawdę słodziutkie takie, że mm. Ach. Dobra, tutaj mamy znowu przegląd lodówki. Zostało mi trochę z poprzednich dni makaronu razowego. Zostało mi trochę soczewicy zielonej. No i mam ten mój kapuśniak, bigos, jak zwał, tak zwał, czyli kapusta, pieczarka, seler naciowy, do tego wszystkiego Jakieś tam oczywiście cebulka, nie cebulka, jakieś inne głupoty. I Shrek. Wchodzi na salony Shrek. Ten jest zrobiony na szybko. Pietruszka, koperek, seler naciowy, do tego trochę sałaty lodowej. I co jeszcze? Jakaś roszponka, jakieś takie inne głupoty, które gdzieś tam jeszcze znalazłem w lodówce. Pamiętajcie, starajmy się nie marnować żywności. Tam, gdzie można coś pomiksować, pokombinować, co niekoniecznie zawsze żeśmy robili. Warto dodać, żeby nie wyrzucić, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, całkiem przez przypadek, eksperymentując, można dojść do fajnych, nowych smaków. Dobra, mamy piątek, jak już wspominałem. Życzę wszystkim udanego, miłego piątku oraz weekendu. Jeżeli ktokolwiek chce zobaczyć moją gębę i dwóch grubasów, zapraszam jutro na kanał Grubas dwa tysiące siedemnaście, a tymczasem życzę miłego dzionka, bo muszę spierdzielać do roboty.